Był to wyścig dla trzylatków drugiej grupy. Na padok z numerem pierwszym wyprowadzono kozienicką Vivianę. Dobra sprinterka poniosła jednak nadwagę, co znacznie zmniejszało jej możliwości. Z dwójką pobiegła golejewkowska Northgirl. Na krótkim dystansie zdolna jest do pokonania koni niezłej klasy. Oznaczona numerem trzecim, wyhodowana w Jaroszówce Sevilla stanęła na starcie jako faworytka gonitwy. Zaliczana jest do czołówki trzyletnich folblutów. Widzowski Moreno biega bardzo skutecznie w gonitwach grupowych, jest koniem bardzo szybkim i walecznym. Z numerem piątym pobiegł golejewkowski Ister, syn bardzo dobrej Izaury. Wygrał w pięknym stylu gonitwę trzeciej grupy. Kolejny koń z Golejewka, Symfonia, do tej pory startowała w niższych grupach pod wysoką nadwagą. Tym razem poniosła najniższą wagę w polu. Wprost do startu wyprowadzono nerwową Bestię oznaczoną numerem 7. Klacz biegała nieźle, ale w znacznie słabszych stawkach.
Start do gonitwy szóstej, jest to wyścig zaledwie drugiej grupy, ale na starcie stanęło kilka bardzo dobrych klaczy na czele z sopocką Sewillą, która na wiosnę wygrała nagrodę Baroneta i Goodboya, była faworytką wyścigu nagrodę wiosenną. Jest również dobra Northgirl, czołowa sprinterka Viviana i stawka jest ogólnie dość wyrównana. Są na starcie kłopoty z nerwową bestią, która zrzuciła amatorkę Katarzynę Ostrzycką, ale już weszła do startboxu i za chwilę konie ruszą. Przypominam, dystans 1200 metrów. Dystans sprinterski. Wszystkie są w start maszynie. Jeszcze chwila i ruszyły. Poprowadziła Northgirl ze stajni Bolesława Mazurka. Jedzie na niej Amazonka Danuta Bielska, druga jest Sevilla, trzeci galopuje Ister, czwarta Viviana, piąta jest i ostatni jest Moreno. Nieco stracił na starcie Moreno, a za stawką jakieś 10 długości galopuje nerwowa bestia, która zupełnie zgubiła start. Konie mają do pokonania jeszcze około 600 metrów. Pierwsza idzie Northgirl, druga faworytka Sevilla, dalej Viviana z Isterem, Moreno i Symfonia. Bestia ma jeszcze do stawki około 10-15 długości. Przed wyjściem na prostą Northgirl. Northgirl polem Sevilla, przy kanacie jest Viviana i polem zbliżają się Ister z Moreno. Pierwsza Sevilla. Pierwsza Sevilla, konie są w połowie prostej, jeszcze 400 metrów. Sevilla bardzo lekko, polem idzie Moreno, Ister i przybroni się Northgirl. Jeszcze 600, jeszcze 300 metrów. Pierwsza Sevilla, drugi Moreno. Na trzecim miejscu utrzymuje się Northgirl, czwarta Viviana i nie na czwarte miejsce wyszła w tej chwili Symfonia. Taka będzie kolejność na celowniku.